Tajemnica ukryta za maską. Czy było dwóch Ultimate Warriorów? To prawdopodobnie jedna z najbardziej ciekawych i jednocześnie tajemniczych zagadek ze świata wrestlingu. Jedna z teorii mówi o tym, że rzeczywiście było ich dwóch. Jeden walczył w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden, a potem rzekomo zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach. Jedną z prawdopodobnych przyczyn śmierci było uszkodzenie wątroby pod wpływem uzależnienia od sterydów. Drugi Ultimate Warrior zastąpił go rok później i walczył w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Wiele faktów wydaje się potwierdzać tę tezę. Są to między innymi zdjęcie Warriora, na którym wyraźnie różni się od poprzedniego. Są osoby, które twierdzą, że Vince musiał zastąpić prawdziwego wojownika po śmierci, ponieważ był topową i nadal rozwijającą się gwiazdą. Jako że zawodnik miał zawsze charakteryzację, to wystarczyło sprowadzić osobę, która jest podobnie zbudowana jak on. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Ultimate Warrior zażądał od W W F pięćset pięćdziesiąt tysięcy dolarów, na które Vince McMahon się zgodził, ponieważ chciał, aby Warrior wystąpił na SummerSlam. Po największej gali lata Vince zawiesił go ze skutkiem natychmiastowym, a sam Warrior w krótkim czasie opuścił W W F w nieprzyjaznych stosunkach. Wiele osób uważa, że jednym z Ultimate Warriorów mógł być kontrahent W W F, Kerry Von Erich. Jeśli przyjrzymy się jego zdjęciu oraz nałożymy na nie zdjęcie Warriora, to możemy dostrzec zaskakujące podobieństwo. Po odejściu z W W F Hulk Hogan podczas jednej z gal W C W, na której zadebiutował Ultimate Warrior, zapytał, cytując: Myślałem, że nie żyjesz. Nie wiemy, czy Hulkster miał to w scenariuszu, ale na pewno dało to do myślenia. Dwóch Warriorów różniło się nie tylko wyglądem i budową ciała, ale także stylem walki, ponieważ każdy reprezentował trochę inny. Kolejną tajemniczą kwestią jest jego trzeci powrót do W W F oraz dołączenie do Hall of Fame. Przed oficjalnym wprowadzeniem do Loży Sław, na swoim kanale na YouTubie pierwszy raz pozytywnie wypowiedział się o Vincencie McMahonie. Następnej nocy pojawił się na WrestleMania. Podczas Raw, które miało miejsce po owej gali, Warrior wygłosił płomienne promo, w którym powiedział, że duch Ultimate Warriora będzie żył na zawsze. Mogło to znaczyć tyle, co to, że Ultimate Warrior będzie żył na wieki, o ile znajdzie się osoba, która się w niego wcieli. Podczas gali było widać, że ma problemy z oddychaniem, ponieważ prawie nie mógł krzyczeć. Męczył się podczas przemowy. Na koniec złapał liny i charakterystycznie dla siebie zaczął nimi ruszać. Po gali w drodze do hotelu w Arizonie zmarł na nagły atak serca.
Są osoby, które twierdzą, że wszystko było od dawna planowane. Typuje się nawet kandydatów, którzy mogli znacznie przyczynić się do jego śmierci, a nawet ją spowodować. Podejrzanymi osobami są Vince McMahon czy Hulk Hogan. Legenda The Ultimate Warriora jest jedną z najstarszych. Z każdym jego powrotem ludzie i fanatycy dopatrywali się zmian w wyglądzie, stylu walki czy mowie zawodnika, doszukując się kolejnych osób, które wcielały się w legendarnego wojownika. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czy w całej tej opowieści jest jakieś ziarnko prawdy? A może to wszystko zagrywka ze strony W W E, aby fani na zawsze głowili się nad legendą The Ultimate Warriora? Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Następny pojawi się już w tym tygodniu. Tymczasem zapraszam Was również bardzo serdecznie na live, który odbędzie się przed galą SummerSlam o godzinie dwudziestej pierwszej już za tydzień w niedzielę na moim kanale. Konkretne przypomnienie o tym dostaniecie w ciągu tego tygodnia. Zapraszam do subskrybowania kanału, a jeśli Wam się podobało, możecie dać łapkę w górę, napisać komentarz, jaki filmik chcielibyście zobaczyć następny, ponieważ w tym tygodniu najprawdopodobniej wrzucę, jak funkcjonuje Wrestling dwa, czyli uderzenia, upadki, ciosy, dźwignie i akcje. Nie możecie tego przegapić. Widzimy się już w tym tygodniu. Dzięki. Zapraszam Was również do opisu. Trzymajcie się, cześć.